Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj lecimy sobie z farmingiem dziewiętnastką. W tym odcinku postaram się zbudować jakieś gospodarstwo. Mam jakiś zarys w głowie, co prawda. Nawet wiem, w którym miejscu możemy to sobie to zrobimy. Oczywiście Ravenport. Tutaj nasz ziomek, główny rolnik jest już przygotowany. Także wiecie. Dysponujemy dość wysokim funduszem w postaci jeden i ćwierć miliona pieniędzy. Także wiecie. Szaleć możemy, ale nie musimy. Wyjątkowo mi się teraz dość szybko wczytało. Także, także fajnie, fajnie. Jak mówiłem, wiem, gdzie gospodarstwo będziemy mieć, bo tak gdzieś przy polach czternaście, piętnaście, szesnaście myślę. Więc teraz wypadałoby je kupić, co nie? Wartość sto dwadzieścia sześć milionów to... Przepraszam, sto dwadzieścia sześć tysięcy. Także bierzemy pole piętnaste, szesnaste też może być. Akurat w tym wypadku. No i czternastkę sobie chyba kupimy, co nie? Tak o. Za sto dwa tysiące monet. Mogę to teraz sobie odwiedzić? Ej. Sprzedać mogę, ale ja sprzedawać nie chcę. Mam jeszcze osiemset osiemdziesiąt trzy tysiące. Także wejdźmy sobie do sklepu. I przydałoby się tutaj kupić jakiegoś ciągnika już. Wejdźmy sobie w średnie ciągniki. To może jak... Wezmę sobie John Deere'a sześć M Series. Bo, bo czemu nie? Cyk. Uhu, obciążnik standardowy, bo po co mi jakiś inny? Konfiguracja silnika sześćset tysięcy. No to ten weźmiemy sobie, bo naj, najmocniejszy. Także kupujemy sobie. A jak żeby inaczej. Zakupione przedmioty możesz odebrać w sklepie. Dobrze, rozumiem. No to przy, wypadałoby sobie też, kurde, od razu sprawdzić jakąś przyczepę, nieprawdaż? To wchodzimy od razu jakąś, wiecie, w miarę dobrą, takie Bandit siedemset pięćdziesiąt jest taki całkiem, całkiem dobry, co nie? No i co? Lecimy. John Deere'ka. A jakże? No i będziemy mogli już chyba uderzać na nasze miejsce. Nie wiem, czy mi generalnie funduszy starczy. Jak nie, to może być problem, ale tam... Psz. Zobaczymy. Dobra. No i lecimy. Bo czemu nie? Co by mi się to jeszcze przydało tak swoją drogą? No mam ciągnik, przyczepę. To kombajn oczywiście by się jakiś przydał, co nie? No wiadomo, jakiś kultywator, siewnik, coś w tym stylu. By było oczywiście bardzo potrzebne, no bo bez tego to ani rusz, nie? Jakieś może gospodarstwo myślę, żebyśmy mogli sobie zakupić. Bo bez gospodarstwa to co to za gospodarstwo? Logiczne chyba. Kurde. Żebym teraz zjechał z drogi jak jakiś, nie powiem, pijany bym był, czy coś w tym stylu, no nie? No i kręcimy sobie tutaj w prawo. O nie, ej. Czekaj. A przepraszam, wjazdy mi się pomyliły. Tak, wiem, łeb ze mnie. Teraz kręcimy w prawo. Mhm. Na pewno, na pewno. Dobra. No to lecimy sobie. Tutaj pod ile? czterdzieści parę, czterdzieści jeden na godzinę to idzie. Dla mnie spoko. Co prawda nie jest to jakaś zabójcza prędkość, ale narzekać nie mogę. Co nie, bo to jest ciągnik. Nie chcę, żeby tu jechał jakieś, wiecie, specjalne jakieś prędkości, bo po co mi to? Ja tu też się nie znam za bardzo generalnie na, ogólnie na gospodarstwie, ale gra jako gra jest bardzo, bardzo spoko. Także jak ktoś chce, zapraszam do kupowania, może sobie wiecie, pogramy kiedyś w jakiś wieloosobowy tryb, co nie?
Dobra, siedemset jeden tysięcy jeszcze na koncie. To za to można naprawdę poszaleć i to całkiem dobrze. Chwila, gdzie ja tu mam jechać? Pum, pum. Aha, tu w lewo. Dobra. To kręcimy. Wiem, że mogłem chyba to troszkę szybciej bym mógł dojechać. Ale no, no co? No trudno się mówi, no. No trudno. <laughs> Zakręt normalnie tutaj. Picobello, por favor. To przecież nasze pole to jest widać, tak? No i fajnie. Co my tu mamy na tym naszym skrawku ziemi? Dobra. Wyjdźmy sobie. Czy to jest rzepak, tak? No. No. Dobra. To jest no puste po prostu. Nie, bawełna rośnie tutaj. Dobrze. Rozumiem. A na polu szesnastym co mamy? Zobaczymy. Halo. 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 Dobra. Co to jest? To jest bób? Nie, słoneczniki to są. Też rosną. Spoko. Czemu nie? A więc tak. Tutaj wchodzimy w obiekty. Przydałoby się jakieś gospodarstwo. trzysta pięćdziesiąt tysięcy. To by mi połowę budżetu schodziło. Także wiecie, tak średnio bym powiedział. Bardziej bym jakąś szopę wziął. Taką za trzydzieści dwa tysiące. No dobra, weźmiemy. Bo, bo czemu nie? Chwila, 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 chwila. Tutaj na polu mogę postawić, ale przy na polu, gdzie na polu? Kierowniku. Nie można tego tu umieścić. No ale mogę, ale nie mogę, no. Nie należy do mnie ten teren. Chwila. A ja taką mniejszą, jakbym postawił, chciał postawić. Czekaj tu. Jak to się obracało na R, co nie? Na R to się kamerą obracała.
Przesuń. Co? Aha, dobra, tutaj. <laughs> To, to nie. Chociaż trzy, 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 trzy. R. No. Tutaj nie mamy miejsca jakiegoś zbyt takiego wykwintnego, że tak to ujmę, ale zobaczmy sobie. Nie można tego tu umieścić. Czemu nie można? A tutaj? Chwila, bo to może być takie. Ten teren nie należy już do mnie. Aha, tutaj. Faktycznie, to jest racja. No dobra, tam mamy rów. Hmm. Tutaj. No, tutaj obiekt koliduje z innym obiektem. Z czym to kurde koliduje? Przepraszam. To na polu mogę tylko to tak dać chyba. No ale dobra. To na razie nie będziemy się zajmować tym. I przydałoby się jakiś kurde kombajn kupić, co nie? Siloso kombajny. Tutaj trzysta pięć tysięcy, co to jest? Rostelmasz. Jaką to ma pojemność? Nie, poka- nie pokazuję tu. Dobrze. Tu są kombajny. Okej. A więc myślę, żebyśmy mogli tutaj sobie kupić jakieś... Hmm, mam siedemset tyle tysięcy, to szaleć za bardzo nie mogę. Także... <laughs> Bizon, bizona. Nie no nie. Kupimy sobie R S M A. Bo czemu nie? dziesięć i pół tysiąca litrów. Dobra, bierzemy. Kup. Tak. Okej. Pojazd możemy odebrać w sklepie. Gdzie tu są headery? Do kukurydzy. Żniwiarki, ścinarki. Mhm. Dobrze. Rolest masz, to jest chyba ten pasuje do tego, co nie? No to bierzemy go, bo czemu nie? Tak, kup, kup. Pasuje wszystko.
I tak, mam, zostało mi trzysta czterdzieści trzy tysiące. To jest tak, wiecie, tak niby dużo, ale, no ale mało, nie? Sadzarki, rozrzutniki, kultywator. Kultywator mi się przyda fest. Tutaj horsz, horsz może być. Tego bierzemy. A jakże? Technologia uprawy ściny. Trzciny, przepraszam. Po co mi trzcina, to nie wiem. Mm, chwastownik, siewnik. Siewnik mi się przyda. Tak, stare. <laughs> Nie chcę stary. No to kupimy sobie jakiegoś... Chociaż, czekaj. Agromasza. Tak, o. trzy metry. To, to jest... To ma trzy, sześć. Czekajcie. Bo to powinny być, no i są. Dobra, sześć metrów to ma. sześć, siedemdziesiąt. Nie, dobra, to kupimy sobie agromasza. Okej. Dobra. Spoczko. W sklepie go mamy. Pług. Pług, pług by się przydał. Ale właśnie też by mi się przydał jakiś ciągnik kolejny. I myślę tutaj, żeby sobie kupić coś w stylu, myślmy, Fergusona. Nie. Nie no, Fendta sobie kupię. Dobra. I cyk. Około dwustu tysięcy mi pozostało. I z tego powinniśmy mieć większość. Jak coś, to wiadomo sobie to ten. Co prawda przydałby mi się to, bo ja mam bawełnę tam, na tamtym polu. Tak, coś to mogę sobie wypożyczyć. No dobra. I tutaj oczywiście mam kultywator, ale bez pługa. To wiadomo. Bez pługa nie ma. Za dużo. cztery przecinek dziewięć metra. Dzięki pługowi możesz... Nie no, wezmę sobie agromasza. A czemu nie? I tutaj by się przydał coś do... Wozy przeładunkowe, nie, nie. Przyczepy są... Nie, nie, nie. Gdzie my to mamy? Gdzie to jest? Halo. Wozy przeładunkowe też, nie?
Obornik nie. O, nawoz, nawożenie. To jest dobre. dwanaście metrów to ma też dwanaście, to jest dwadzieścia cztery metry. A ma mniejszą pojemność, no to weźmiemy sobie to. Tak, okej. No ale to by się przydało też to, co nie? Także kurde. No dobra. Co tam mamy? Yy, słoneczniki, nie? Tak. To jest coś specjalne do słoneczników? Chyba nie ma, nie? Kurde, jak słonecznik wygląda, to jest... Dobra. Minus dwieście tysięcy na nowe maszyny. Słonecznik, no dobra, tak wygląda. Także... Czy taki normalny kombajn może... Jest! No to dobra. Tylko będziemy mieć problem z bawełną, żeby byśmy musieli wypożyczyć, co nie? Także tak na ten moment prezentują się wszystkie moje zakupione rzeczy wraz oczywiście z tym, co mamy już koło naszych pól. Mamy sto czterdzieści cztery tysiące na koncie. Także <clears throat> ja to sobie y, przeprowadzę na gospodarstwo i spoko, będzie fajnie. Także dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę oraz oczywiście komentarz pod filmem i nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału. Do następnego, cześć!